Witam Was serdecznie, nazywam się Marek Jaroszewski i przedstawiam Wam dzisiaj but Adrenalina GTS 18 z kategorii Cushion Me Support. Nowość od marki Brooks na wiosnę. Super lekki but 280 gram, zachowany drop 12 mm, stabilizacja i komfort w jednym. Lekkość buta uzyskaliśmy dzięki technologii 3D Fit Print. Widzimy elementy nadrukowane mocniejsze w wewnętrznej części stopy i mniej elementów od strony zewnętrznej. Cholewka buta wykonana jest z tkanin, które w pełni oddychają i wytrzymują duże naprężenia. Jak widzimy, duże gęstości odpowiadają nam za bezpieczeństwo, za przetarcia, za wytrzymałość, trzymanie odpowiednie buta, a obszerne, duże kanały wentylacyjne powodują, że stopa w pełni oddycha i zachowuje swoją temperaturę podczas biegania. Pięta w cholewce jest bardziej zabudowana od wewnętrznej strony, tak aby chronić stopę przed pronacją. Element dodatkowy już w podeszwie to system PDRB, czyli dwustopniowa pianka od wewnątrz do zewnątrz, coraz bardziej gęsty materiał. Dzięki temu powstaje klin, który w pełni kontruje naszą stopę przed rotacją do środka. Jak widzimy, jest dużo elementów naciętych w podeszwie. But pracuje na każdym elemencie oddzielnie. Dzięki temu przejście z pięty na śródstopie jest bardzo płynne i komfortowe. Rowki Omega w środkowej części powodują, że but jest bardziej elastyczny, a zarazem komfortowo i przyjemnie lądujemy na śródstopiu. Element Flextra występujący w śródstopiu zapobiega nam rotacji stopy do środka w ostatniej fazie wybicia. Całość podeszwy wykonana z pianki Biomogo DNA, czyli ciecznie newtonowska, w zależności jaką siłą uderzamy czy lądujemy, tak oddaje nam energię. Wyściółka, która występuje w środku obuwia, jest bardzo delikatna, tak aby nie powstawały żadne otarcia i przetarcia podczas biegania. Adrenalina GTS 18 dedykowana jest dla osób w wadze od 80 do 90 kg szukających komfortu, przyjemności i dużej stabilizacji. To co? Miłego biegania!